Siema, witam w dniu drugim. E, a więc co możemy robić? Lecimy stąd! Jak najprędzej, bo ja mam muczy, nie? Muczy, muczy. O, krowa, świnia, świnia, krowa. Łoraj pole na trak... O, dawaj, chociaż jedno mi to dało. Wkurzony, bo na takim serwerze wszyscy nam chatę podpalali. Znaczy mi. I wszystko straciłem na serwerze. Jestem wkurzony na jakim serwerze, nieważne. Wszystko mi rozwalili skubani. Do lawy mnie wrzucali jak szatan. Mnie miotali. <laughs> Jak się zrymowało. Dobra. Lecimy, żeby nie było nudno. Bo ja chcę chatę zbudować, fajną chatę. Siema. No, odpowiedziała. Dobra je, bardzo dobra, daj mi. Gdzie są normalne drzewa, a nie takie te? O, są wreszcie. I tu se zrobię chatę, bo ja chcę sobie zrobić fajną chatę, taką zwykłą, ale fajna ona będzie. Tak, tu sobie zrobię domek. Tak, wybieram najprostsze miejsca, dlatego, bo na serwerze taką chatę miałem. I mi smutno i chcę sobie dlatego tutaj taką zrobić. Bo tam straciłem wszystko. Wszystko straciłem. A tak. Aha, mam nowego skina w ogóle, bo ten mi się bardziej spodobał. Bonzo, nie? Dobra, mamy jeszcze knor gorący kubek. Na kaca. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Daj saplinga. Dobra. Craftbox będzie sobie stał tutaj grzecznie. I sobie grzecznie tu skrzyneczkę zrobimy, tak. Mam troszkę kabla, mam. Sobie tak. Dobra, ten domek, co teraz chcę zbudować, to nie będzie super żaden. Będzie prosty domek, fajny, prosty domek, więc... Więc wiem. Co to było? Z kim ja kurczę gadałem? Ale fail ty! O Boże, dobra. Z kimś gadałem, bo mi się ze Skype'a coś włączyło. Ale fail, ja ripię. O Boże, co ja żem dojebał, naprawdę. Taka chata będzie git, prawda? Prawda. O, o, o. O, o, o. Mm. Mm, mm, mm.
Mm, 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 mm. Czekaj, jedno dalej by trzeba było zrobić. A czemuż to? A temuż to, bo jest nie symetrycznie. I deski się kończą niestety. Ej. No teraz jest symetrycznie, tak, zgadzam się. Jest ładnie, pięknie. Biście. Zaje. Biście zajebiście jest. Daj drewno, daj piwa, daj piwa, daj piwa, daj. O Boże, co mnie na przyśpiew-, przyśpiewki wzięło, ja nie mogę. Ten odcinek będzie najgorszym odcinkiem na YouTubie. Już możecie to nawet, nie wiem, taką opcję zrobić dla moich filmików. Tak, tak, możecie, naprawdę. Nie będę miał wam tego za złe, naprawdę. Nie mam piasku, naprawdę. Czemu ja... Dobra, jestem, naprawdę. O Boże, dobra, przestaję już, naprawdę. Boże, dobra, nie, już, już koniec. Jestem w bunkrze. Ja chcę piasku, piasku chcę. No, nie śpiewaj, Boże. Ale nie, naprawdę, ja dzisiaj jestem taki, nie wiem, jestem zajarany z nie wiem z czego. Szczęśliwy, tak, nie wiem z czego, ale dobra. Mam troszkę ziemi, więc idziemy ją pocz... A nie mam kominka. A. Spokojnie, masz przecież wodę w proszku. Wystarczy zalać wodą. Skrzynka najmniejsza, jakie to śmieszne. Dobra, nikt mi węgla nie zalipie, tak jak na serwerze. Nie muszę się o to bać, naprawdę. Ale na serwerze też się bałem. Ale też, na, że na serwerze to nie dziw. Wiem, że szybko buduję chatę i tak dalej, ale teraz mi się chce naprawdę chatę budować jakąś. I lipnął, i nie lipnął tam, mam to gdzieś. Chcę mieć chatę. Chcę mieć... Nie wiem, co chcę mieć. Oj, oj, oj. Pogubiłem się. Dobra, chcę mieć, chcę mieć takie, takie fajne, jak to się nazywało. Chcę mieć, no Boże, piwnicę, no właśnie, taką jak miałem na serwerze, którą straciłem, bo mnie cholera wszyscy, wszyscy w ogóle mnie tam, nie wiem co oni, nieważne, bo z kobla sobie dach zrobię. Dobra, już jestem, sorry za cięcie, nie. Bo mi przebaczycie, nawet jak nie, to nie. Mam was w dupie, boję. Ale mi się rymuje. I chatę sobie, no, buduję. Nie no, ryby mam hardkorowe. I robię właśnie moją bu- Boże, no dobra, przestanę już. Ale tak naprawdę tam było budowę, ale dobra. Ja kurde, normalnie Sobieski drugi, nie?
<laughs> Tak, to będzie moje wejście do domu. Pewnie żadny, żaden creeper ani nic mi nie wejdzie. Nie wiem, czemu chcę mieć tutaj chatę taką prostą, pierwszą. Czy tam nie pierwszą, mam tu gdzieś. Chcę mieć chatę. Tu się będę błąkał. A tu można sobie kilka domków zrobić fajnych. I już mi się podoba moja mała chatka. Tak nudny będzie ten odcinek, jak zawsze, wiem, wiem. Mam żarcie? Mam. Tu na serwerze nie miałem, na tym pięknym serwerze. Ej, no. No nie, nie starczy mi szkła, no ja się nie zgadzam. Zabiję cię. A nie będę na dircie chodził, zaraz będę musiał ten. Czekajcie. Posadzę drzew, drewno. Drzewo, sadzonki. Dobra, i daj mi kurczaka. Daj mi drewno. Sorry, zacięcie znowu. O, kaczka. Kurczakom oszczędzę żywotu. Oszczędzę czy nie oszczędzę? Oszczędzę, ale nie dzisiaj. A, pij męskie mleko. Dzięki za kurczaka. Dobra, dawaj dechy. Różowa wełna, daj i... Daj itemy, daj skrzynkę. Craftboxa daj. Łóżko daj. Lecimy do mojej chaty. Dobra. Zrobię sobie męski dom, bo mam różową wełnę, nie? Tak. I wcale mnie nie poje to, co by niektórzy. A sobie może zrobię dwupiętrową chatę, co? Czekaj, tu będą schody. A tu będzie skrzynka. Czekajcie, ja pójdę po piec, bo tu biednie będzie. Dobra, daj mi to i chodź piecyku. Do domku. Nieskończonego. Bo jeszcze nie, chyba nie zrobię dachu, bo ja nie wiem. Się piwnicą chcę zająć. Dobra, zrobię sobie dwie skrzynki, żeby było lepiej. Oj, niedobrze, dzień, znaczy <laughs> dzień się robi, nie, noc. Noc się robi, noc się robi. Daj mi kilka pochodni.
O! Sweet. I tu. Tu. Nie mam, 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 mam jeszcze stak drewna, a nie widziałem go. Ale jak to? Nie wiem. Ale naprawdę nic nie cheatowałem, a nic nie widziałem. Dobra. Oh yeah. O, mogę otworzyć, to dobrze. Sobie zrobię drugie pięterko. Żeby nic. Chcę mieć domek fajny. Skromniutki, taki prosty. Nie wiem, zawsze robię w skale, ale teraz robię dla odmiany. Jest dużo powodów, dlaczego robię taki dom. Wiem, że nudny będzie odcinek. Ale jedziemy z tym, jak to nasi nasz tytuł. Nie będziemy się pieprzyć. O, mi się chce. Dobra, nie tak brzydko. Siekierę daj. Odrąb głowę. Dobra, jestem. Deski mam. I sobie w Minecrafta. No, gra <laughs> znowu rymuje. <coughs> Fajnie jest. Gdzie mój pies? A, nie zmywałeś tak fajnie. Nie wiem, jak kręcę, to mnie bolą <laughs> ręce, no. Ej, no nie wiem, jak kręcę, to mi się tak, nie wiem, rymuje strasznie i mi się właśnie skończył. Skończyło drewno. Czekajcie, bo jak się to wy, wyteguje, to będzie deska, nie? Tak jest. Czekaj, tu dam, żeby tak nie było pusto. Wypierdalać. Mam różową wełnę, przeżyjemy. Czekaj. A ja gram na peaceful, to Boże. Ja się boję chyba kurczaków tutejszego lasu. Ja nawet nie wiedziałem, że na peaceful gram. Chciałem potwory mieć, ale dobra. Już pograjmy tak jak gramy, żeby nie było. Dobra, wracamy w chatę, bo powiedzmy, że mnie zjedzą jakieś zombiako, creepero, endermano, szkielety. Pasuje nazwa? Pasuje, pewnie wam. O! Ale nie jednego, tylko chcę, nie chcę więcej. O, i zrobię sobie tutaj piwnickę. Ej, nie, tu no Marian. Daj!
Dirta. Dirt? Ej no. No kurde, no Jezu. Dobra, ja żeby nie przedłużać, zrobiłem piwniczkę, tak, nazbierałem drewna. Tu mamy, widzimy drabinki, żeby jakby ktoś tu wchodził, to żeby se spadł. Tu kiedyś zrobię wodę. Są tak, trzy piecyki po dwóch stronach, skrzynie. Yy, I ten, i tu zacząłem robić kopalnię. I tam będzie tak do piętra najniższego. Znalazłem węgiel. Jestem happy, ale go na razie nie wydobędę. Mam gravel, a więc tak. Ja będę kończyć ten odcinek, bo nie wiem, ile już nagrywam. Ja nie chcę, żeby się za długo konwertowało i wrzucało. A więc komentujcie, oceniajcie. To jest dla mnie najważniejsze. Oczywiście subskrypcja też byłaby dla mnie czymś motywującym i to najbardziej. Dobra. To siema, nie?